Patriotem nawalam do was.
Dobra, Maksio.
Maksio.
Dobra, nagrywamy.
No chyba ja, czekaj.
Nagrywamy tylko, ej, szwagier, daj mi zmienić team, bo może się zwolniło miejsce.
Maksio.
Dobra, bo Maksio ma mało czasu, to teraz na poważnie.
No.
<clears throat> Maksio, to co? Zaczynać?
Okej.
<clears throat> Dobra, to zaczynam wtedy. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Robloxie. No i o tym trybie tutaj opowie Maksio. Witam, Maksio. Jesteś, Maksio! Maksio!
Niszczyłeś to.
Maksio! On ma mało czasu jeszcze, go nie ma teraz.
Maksio.
Dobra, to zaczynam. <clears throat> Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Robloxa, jest ze mną Maksio, Sniper
Cześć.
Dzień dobry.
oraz Fortix. Halo. Halo, Fortix.
O, i teraz tego nie ma.
Tam.
O, jest.
Dobra, to się wytnie tam.
No.
I o tym trybie opowiem trochę Maksio, ponieważ y, on tutaj grał. My jesteśmy pierwszy raz na tym. Także co tu można, Maksio, robić?
Dobra, to, to wsiądź do mnie, pogadamy w drodze.
Kurde, helikopterem nie wiem.
Dobra, to już wsiadam do ciebie. Ogólnie Fortix oraz Sniper jest y, w, tutaj w drużynie niebieskich, a ja z Maksiem jesteśmy czerwonymi. Dobra, także słuchamy, Maksio.
No, to jest Armored Patrol, czyli w sumie taki symulator wojny. No, właściwie to można tu robić wszystko, od czołgów po helikoptery, samolotów nie ma w sumie, ale ten, no i można budować fortyfikacje, mamy właśnie takie skrzyneczki na pace, co służą do tego.
Mhm.
No. I teraz jedziemy na punkt, of, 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 ufortyfikować go i, no i się pobronić, nie?
Dobra. No, także na niebieskich. <laughs>
Tak. Znaczy aktualnie wszystkie nasze punkty są, y, wszystkie punkty są nasze, więc jeszcze, ale ufortyfikować
No. Właśnie tak,
Wiemy was.
możemy, nie?
tak patrzę właśnie, że, że czerwone wszystkie są.
E, weź sobie kliknij, e, masz na lewo w dolnym rogu shop, nie?
No, mam, tak.
To kliknij se i klik i kup se e, build, building, build fortifications.
Mm, mam.
Chwila, mi się auto zepsuło, co jest.
Kupiłem.
Dobra, i teraz możesz budować.
E, a jak?
Poczekaj.
Co mam?
Masz na piątce build.
Co mam wcisnąć?
Build na pięć.
A, dobra.
E, masz build na piątce.
Widzę. I oj, mogę gdzieś tu coś postawić.
E,
Jakąś...
e, wyciąg karabin, tu ktoś przyjechał.
Jakąś ścianę mogę tu postawić.
Kurde, Maksio.
Ha.
A nie wiem, jak nią obracać.
Bo...
Za numer.
Czekaj. Kurde. <laughs> Jakiś mur wybudował.
Co robisz?
To się u ciebie pokazuje? To co ja zrobiłem.
Tak. E, Masz taką strzałeczkę kliknąć, to tam masz więcej.
A.
Możesz sobie te ule- ulepszyć sobie te budowanie w sklepie.
O. Można takie coś postawić. Jakiś duży taki obiekt.
I te pieniążki wyświetlają.
Dobra. Teraz. I co tu można robić w tym budynku, co postawiłem?
Znaczy jeszcze go nie postawiłeś.
Bo coś tam postawiłeś.
E, Trzeba skrzyneczki znieść. Tu masz na placę.
Ciężarówka jedzie.
No.
O, już jest postawiony. Widzisz?
O.
Wy macie ciężarówkę.
A jak y, włączyć teraz karabin?
E, Przyjechał czołg. Czołg, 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 czołg.
Na trójce?
Na trójce. E, Klikasz, strzelasz.
Dobra.
O, e, zastrzelił mnie. Dawaj go, dawaj go.
Kurde. Strzelam.
Chwila, zaraz tam e, helikopterem polecę.
No nie. Zabił mnie też. Maksio, czekaj.
Ach.
Ja już idę do helikoptera, do ciebie.
Dobra. Tak, chodź, zapraszam za mną.
Dobra. Już kurde biegnę. Fajnie, że można helikopterem se kurde lecieć też.
O.
O. Dobra, siadam obok ciebie. Sterowanie helikopterem jest trudne?
E,
E, nie, bardzo łatwe.
chętnie was będę... Chęt, chętnie będę was strzelał.
A W do przodu, E do góry, Q na dół. I tyle w sumie. I myszką obracasz.
O. A teraz jak chciałem strzelać, to na, na czwórce czy trójce?
Widzę was.
E, klikasz po prostu. W helikopterze.
Mm.
Widzisz, rakieta poleciała. O.
Bo to moja rakieta.
Nie, to moja była akurat.
A, dobra. Już. O, no.
Znaczy ty, nie, ty akurat nie możesz, bo, bo ty nie pilotujesz. Tylko ja, ty ja teraz strzelam, nie?
No, a chyba nie.
Z helikoptera jakby z tych, bo ty teraz jakiś, ty, ty granat rzuciłeś swój po prostu.
Aha, gr granat.
No.
Mogę... O, nawet mogę karabin.
O, y, y.
O kurde. Ja chciałem akurat strzelić.
Dziękuję wam. Dziękuję wam.
To Fortix chyba.
Jestem ukryty w krzakach.
No nie. Dobra, chodź, chodź tutaj do B T R-a.
Dobra, jedziemy na Fortixa.
Z tyłu masz fotel.
O, dobra, siadam na fotelu.
Ty sterujesz teraz tym działem u góry.
Co to ma być?
Mm, dobra. O. Chyba...
Jezus, co to jest?
To ja strzelam? Tak.
Tak. To jest takie szybsze. A klikasz ciągle, nie?
O, to...
I strzelasz.
No. Właśnie tak zauważyłem, że jak klikam, to... To kurde, ciągle strzela. A tak bez końca jest, czy jakieś ograniczenie ma?
Tak, ma tam, masz sto dwadzieścia pięć sztuk amunicji. Oj, oj, oj.
O. No ale mapa ogólnie aż taka zła nie jest.
Ej.
Tu można też się schować i w ogóle.
No bo to jest Roblox.
No. O, widzisz, e, my mu nic nie zrobimy akurat tym naszym B T R-em, temu czołgowi.
Roblox.
O kurde. Strzelaj.
Ale akurat
Jestem y, helikopterem.
Strzelam, kurde.
E, tutaj do tej artylerii, do artylerii, do, do
poszwagier.
Dobra.
snajpera, tu z przodu.
Strzelam. Do snajpera. No.
Tak.
Strzelaj.
O, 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 teraz e, w niego centralnie, osobę.
O nie.
S, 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 O.
Halo.
Tu jest, z przodu.
Kurde. Się schował.
Czekaj.
Snajper, wyjdź. Jeszcze parę strzałów. Jest.
O, dobra.
<laughs> Przykro mi, snajper. Snajper się obraził, bo on nic nie mówi.
No.
Najpierw podjeżdżamy ich.
Ty, bo to jest Tesla Cybertruck z tym działem, co to jest?
No wiem, to jest fajne.
No ja tym jadę, kurde.
Nie.
Jakby
Ja mam, ja, szwagier, lecę z tobą, na, lecę, lecę na ciebie Teslą Cybertruck z minigunem.
E, o, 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 widzę Cybertrucka, dawaj, zestrzelmy go. Tu z przodu, z przodu, z przodu, z przodu, z przodu.
Gdzie? A dobra, tego.
Nie.
O, to jest snajper, kurde.
No.
Ja jestem szybki.
O. No ma ograniczenie. O nie, ktoś w nas ten strzela.
Jesteśmy za kamieniem, oj.
to ja.
Kurde, Fortix w nas strzela. To ma też ograniczenia co jakiś czas. Ale... Nie wiem. Czekaj. A gdzie to trzeba...
Dawaj.
Ja mam problem.
To trzeba centralnie w osobę strzelać?
No tak, ale jeśli chcesz pojazd zniszczyć, to w pojazd, nie?
Dobra. Trochę, że tak powiem, kamerą trudno jest obracać i równocześnie strzelać.
O, oj, dostajemy rakietami.
O, no.
Kurde, działo mi, działo mi zniszczyliście.
Pomagam.
Przykro mi, snajper. I tak nie...
Dachu nie ma.
Kurde! Jakiego fikołka zrobił.
Ale jestem dobry w tej grze. Ale jestem dobry w tej grze.
Dawaj w sumie tego jego rakiety strzelaj.
Dobra, tu w kogoś innego strzelę teraz.
Właśnie, bo się na mnie fokusujecie.
W tego tu. Halo, strzelaj.
Dawaj, w niego, w niego, w niego.
Nie!
E, czekaj, chyba nie masz amunicji.
Nie mam chyba tego.
Czekaj, jeszcze się przeładuje. O, już masz.
Halo.
Nie masz. Masz? Nie masz.
Nie ma chyba. Nie mam amunicji.
O, już jest.
O, jest.
Fortixa.
Halo. Jeszcze trochę. Dawaj. Nie! No kurde, tak blisko było.
Tak, kurde.
Tak.
I dobra, idziemy, Maksiu, na nich.
Chyba. Słuchaj, ja będę musiał lecieć.
Tak. Forti.
Naprawdę szy- szybko, kurde, się zagapiłem.
O nie.
Się no.
Fortix w drużynie siła.
No to nauczyłem was, tam skończycie sobie, nie? Wiesz mniej
No jeszcze tu...
Dziękujemy, Maksio.
więcej co i jak.
Także dzięki, Maksio.
Dziękujemy.
No dzięki. No to cześć.
Ja tu... Dobra.
Do widzenia.
<laughs> No także Maksio musiał kończyć, niestety.
Cześć.
Mm, Kurde, sam jestem teraz w drużynie.
Sniper, chodź w krzaki. W czerwony.
Gdzie ty jesteś, Szwagier, w powietrzu?
Kurde, czerwony jest pełny.
Nie. Ja jestem... Ja nie wiem, jak mam strzelać. To, to tu...
To rifle, trzeba.
E, musisz przejść na inne miejsce, bo tam masz takie dwa klocki, na które musi, musisz usiąść.
No ale teraz mi na nie tego tu już.
Teraz już się nie opłaca.
Jesteśmy w teamie, jest dobrze.
Innym razem.
Ostrzał, ostrzał, ostrzał.
Kurde.
Szwagier, ja jadę.
Dobra.
Po górach.
Jeny, jakie drifty ten tu robi.
Ja tu jestem.
Gdzie ty jesteś?
E, czemu mi czołg nie strzela?
Tutaj jadę.
O, snajper! Ja do ciebie pójdę. Będę strzelał.
A daj.
Czekaj, siadam. O, dobra. O!
O kurde. Strzelaj. Gdzie oni są?
Strzelaj! No nie!
Kurde.
<laughs> Ale się wywaliliśmy. Dobra, w ten helikopter tam.
To helikopter chyba jest.
Strzelać, kurde, w ten helikopter. To Fortix? Nie. Jakiś...
Nie.
Tak, na dole.
Na dole. Ty
O,
Którego mam
tu Fortix na
widzę.
strzelać, bo ich tu tyle jest?
dole, Fortix na dole. Fortix na dole.
O! Dobra. O panie, ktoś tu spadł.
O kurde. Dobra, to, to, to nie, to ich, to dobrze.
No! O! Trochę za długie to...
Kurde, pokonaliście mnie.
Za długie to przeładowywanie jest moim zdaniem trochę.
No.
No właśnie
Dobra, dawaj.
Tam ktoś jest, czy już nie?
napisał pytajnik.
W tym helikopterze.
Nie nasz, to, to nasz jest, dobra, <laughs> nieważne.
<laughs>
Bo wiesz, czerwony to wiesz, się kojarzy z wrogiem i...
No.
A to, że jest w czerwonym teamie, to łatwo się pomylić.
O, o. O!
Poszedł. Dobra, jeszcze trochę.
Strzelaj, kurde!
Dobra, lecę helikopterem.
Z przodu, uwaga, dobra, ja się wycofuję stąd, bo tu jest za dużo.
Ja cię! Tu oni nas, kurde, okrążyli. Dobra. Czemu żadne życie jemu, kurde, nie idzie, jak ja w niego trafiam? Strzelać!
My gąsienicy jednej nie mamy.
O! Trafiłem.
Więc w jedną stronę mamy gorszy, kurde, musimy tutaj.
Kurde. O, Fortix się rozbił <laughs> chyba.
Żyję.
Dobra, jedziemy tam. O nie!
Halo, Sniper.
Hajo.
Jestem, jestem. Tylko się ustawiłem. Tak jakoś to. Dobra, dawaj tego czołga. Czekaj, przejedziemy go.
Dobra, tu w tego.
Przejedziemy Fortixa, o kurde.
Tam jest... O, o, jeszcze trochę! No!
O kurde.
O, chyba kogoś załatwiliśmy tam.
Tu jest Fortix za nami, Fortix, a nie, tylko tu nie ma, dobra. Nie.
<laughs>
Na, nawalaj tego pierwszego tutaj.
Do... Nie żyje.
Dedłeś?
Nie, czy żyje? Nie, nie żyje. <laughs> Dobra. Myślę, że, że możemy ten pierwszy odcinek zakończyć.
Pa, Sniper.
No i dobra, to będzie tyle w tym pierwszym odcinku z tej tutaj giereczki, którą Maksio nam właśnie pokazał. Maksio niestety musiał kończyć, ale ze mną jeszcze tutaj grał Sniper oraz Fortix, także dzięki za wspólną grę.
Do widzenia.
Na razie, cześć wam.
Nie.
Również dziękuję.